To jest Among Us w realu. Każdy z nas ma zadanie do wykonania, które musimy wykonać, zanim impostor nas wyeliminuje.
Dobra, więc tak. Ej, Kinga to impostor! Kinga impostor! Ej, mi się wydaje, że Kinga albo Klaudia to impostor teraz.
Klaudia, ty jesteś impostorem. Nie, ja mam swoje zadanie. Ja idę grzecznie po swoje zadanie i wszystko jest dobrze.
Ja będę chodził za Klaudią. I będę ją denerwował. A jak zacznie iść w moją stronę, to zacznę uciekać.
Ale czy ty nie masz zadania, ponieważ jesteś impostorem, dlatego za mną idziesz.
Ja?
No, tak.
Nie. Ja idę po prostu cię śledzę.
Aha.
Nie mam pojęcia, kto jest impostorem. To jest dla mnie wielka zagadka. Ja wykonuję swoje zadanie. Proszę, muszę połączyć kabelki.
Myślałam, że to ktoś chce mnie zabić.
<laughs> Kijek.
Ogólnie jestem normalna.
Tak normalno? O.
Więc
Musisz uważać.
Zobaczę, czy wyrzucisz śmieci.
coś tam się dzieje.
Zielony do zielonego, czerwony do czerwonego, różowy do różowego. Czyżby to jakieś krzyki? Słychać krzyki, słychać krzyki. Czy to oznacza zebranie?
Jakie zebranie?
Stary, no ktoś krzyczał. Stary, ktoś krzyczał. No nie słyszałeś?
To co teraz mam robić?
No nie słyszałeś, stary, no i ktoś krzyczał, no chyba może zauważył.
To musimy iść do salonu?
Tak.
I musimy teraz iść, czy jak?
Tak.
No dobra.
Chyba że ktoś fejkował.
Nie no, da się fejkować? Nie, to ja tam nie idę.
Nie no, stary.
Weź, odsuń się ode mnie.
No jest zebranie, chodź, idziemy. Ja na pewno, słuchajcie, nie jestem impostorem. Ja w tamtym momencie bawiłem się w elektryka, podłączałem kabelki, no przecież wiecie, że ja bym was nie oszukał. Ja obstawiam, że Filip jest impostorem.
Ja też obstawiam, że Filip jest impostorem.
A mi się wydaje, że Przemek chce na mnie zwalić winę. I to może być Przemek. Klaudia raczej, Kinga raczej nie jest impostorem, ale wydaje mi się, że Przemek.
Stop, ale wy oboje żyjecie, a byliście ze sobą na dole. A ty powiedziałeś, że byłeś na górze, głosuję na Filipa.
Co?
Byłeś na dole, widziałam, jak schodziłeś.
Przecież byłem na górze najpierw, a potem zszedłem na dół do Przemka.
Tak?
No tak.
Ja uważam, że to jesteś ty.
A może to Kinga sama w ogóle zgłosiła?
Nie, ja sprzątałam tutaj te CO2.
O!
Sama, żeby podejrzenia z siebie zmazać.
Ej, patrz, ona sama to
Nie.
Nie, ja głosuję na Kingę w takim razie.
Ja głosuję na Kingę.
Ale już zagłosowałeś na Filipa.
Ja głosuję na Kingę.
Ale ja jednak zmieniam zdanie.
Zmieniamy zdanie, ty jesteś.
Zmieniam zdanie.
Kinga jest impostorem. Patrz, sama upozorowała to wszystko,
Ale to się nie... Nie!
Nie, stary, nie, dobra, ja
krzyknęła.
Nie!
się wstrzymuję, ja się wstrzymuję.
Stop! Stop, ale ty byłeś na dole. Kiedy wszedł Filip?
No ale ja się wstrzymuję, nie wiem, kto jest impostorem. Zagrajmy kolejną rundę. Wstrzymuję, nie wiem jak wy.
A może to rzeczywiście ty?
Nie, ja nie. Ja łączyłem kabelki, uczciwie łączyłem kabelki.
Nie, mi się wydaje, że to może być Kinga, ale nie jestem tego pewny.
Nie, ja sprzątałam CO2 i słyszałam krzyk i tam zobaczyłam, pobiegłam, zobaczyłam Klaudię leżącą z workiem na śmieci.
Dobra, kto oddaje na kogo głos?
Kto na kogo oddaje głos? Po kolei. Kinga, zaczynaj, jesteś dziewczyną.
Ja uważam, że to jesteś ty.
Przemek?
Ja się wstrzymuję, czyli gramy dalej.
No to gramy dalej. Ej, ej.
Dobra, ja losuję, nie, nic nie patrzę!
Okej.
O!
Dobra, dobra, mam zadanie. Stary, no ja nie wiem, kto jest impostorem w ogóle. A! No nawet nie... Żegnajcie. Miło było mi was poznać. <laughs> Miło było was poznać. Umarłem. Filip to impostor, wiedziałem, wiedziałem, on zawsze oszukuje.
Ej, dobra, jestem pewna, że to jest Filip. I jest taka sprawa, że on już pewnie zabił Przemka i szuka teraz mnie. No co teraz?
Musisz iść zobaczyć Przemka i krzyknąć.
Tak.
Ej!
Ty, jak mogłeś tak oszukać? Wiedziałem, że to ty, wiedziałem, że to ty.
Kurde, ja mam klapki i nie mogłem biec w tych klapkach.
Nie ukrywam, że chciałabym być impostorem, ale nie jestem. Bo nie jestem impostorem.
Co masz? Pokaż, co masz.
Muszę połączyć kabelki.
Ja idę wykonać kulturalnie swoje zadanie. Ja, słuchajcie, idę kulturalnie wykonać swoje zadanko. Tutaj mam je na pięterku. Proszę bardzo. Muszę skalibrować ten dystrybutor. Pyk. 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 Tutaj dosuwamy. Pięknie jest zrobione i teraz ciekawe, kto jest impostorem.
Nie, znowu
To ja mam teraz z tobą być?
No, zobaczymy, kto mnie znajdzie.
Kinga jest, Kinga jest. Zeszła ze mną na dół. Chyba garażem wyszła. Kinga jest. Patrz, tam zaraz wyjdzie. A gdzie jest Przemek? Gdzie jest Przemek? Jest u góry? Przemek, gdzie jesteś? Ty jesteś na górze? Kinga jest, ona się czai na dole, stary, chciała mnie zabić. Nie można uciekać i ona się w kącie czai, mówię wam. Nie jestem. Kinga jest na dole impostorem, patrz. Ale ja, stary, nic nie robię. Poszukajmy Kingi. Klaudia, dawaj we dwójkę, to ja będę świadkiem. To ja mogę z przodu iść. No mówię ci, no Kinga jest. A gdzie jest Przemek?
Ja obstawiam, że Filip jest impostorem. Ja obstawiam, że on ma tego farta i on jest impostorem znowu. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, z dzwoneczkiem. No weź, idź ode mnie, człowieku! Idź ode mnie! Wygrał z nami, no znowu! Wygrał, wszystkich nas pozabijał, nie znaleźliśmy żadnego ciała, przegraliśmy, Karol.
Wygrałem.
Słuchajcie, dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapki w górę, suby z dzwoneczkiem i jeżeli podobał wam się ten odcinek i chcecie, żebyśmy nagrali więcej Among Usa w realu, to oczywiście napiszcie to w komentarzu.
Stary, jeszcze teraz. Raz, dwa, 3 sekundy i zostawcie łapkę w górę. Teraz wszyscy, wszyscy łapkę w górę.
Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy, łapka w górę! Uj, tu Instagramy też nasze wszystkich.
No i oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem.
Tak, dobrze Filip, już ty o tej subskrypcji powiedziałeś.
Ale jeszcze raz powtórzę, subskrypcja, subskrypcja!
Trzymajcie się, dobra, elo, kończ, kończ, kończ to!